Radio Września.
Gościniec Radia Września dziewięćdziesiąt trzy i siedem.
Zaczynamy program Gościniec Radia Września. Przed mikrofonem Karol Krzeszowiec, a dziś moimi Państwa gośćmi są, zacznijmy od mojej lewej strony, pani Jadwiga Stefańska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Irena Szwed, dzień dobry.
Dzień dobry.
I tak w, w kółeczko, pani Ewa Staniszewska, dzień dobry. I pani Grażyna Morczyńska, dzień dobry. Szanowne panie, bardzo dużo się dzieje u was, jeśli chodzi o stowarzyszenie. Nie możecie ustać w miejscu. Cały czas wymyślacie nowe projekty. Ostatni to jest kontynuacja projektu z historią mówioną.
Tak, to jest kontynuacja. Tym razem projekt nazywa się Orzechowskie Opowieści. Kończymy już właściwie przygotowania do tego projektu i odbieramy przygotowane nagrania, które zostały nagrane na pendrive'ach i pudełeczka z taką malutką książeczką w środku, w którym znalazły się biogramy osób, które udzieliły wywiady. Tak się składa. Myślę, że nieprzypadkowo, że dzisiaj razem z nami tutaj w studio są dwie panie, które udzieliły wywiadów. Pani Irena Szwed i Ewa Staniszewska.
To może teraz pani Irena by powiedziała troszeczkę więcej o tym. Ja pomogę przy mikrofonie. Pani Ireno, jak zareagowała pani na samym początku, kiedy pani Jadwiga przyszła z takim pomysłem? Kiedy taki pomysł się urodził? Pewnie jesteście panie na ty, więc zakładam, że przyszła i powiedziała, słuchaj, taki mam pomysł, nagrajmy to.
Mhm.
I co?
No ja powiedziałam, że świetnie, że pomysł jest doskonały i mimo, że mieszkam od urodzenia w Orzechowie, to i tak się dowiedziałam nowych rzeczy dzięki tym wywiadom z innymi osobami.
Mhm. I nie trzeba było pani do, namawiać jakoś do, dodatkowo do tego?
Nie, nie trzeba mnie było namawiać. Trochę byłam taka, jak przyszła do mnie Jadzia z dwoma młodymi ludźmi.
Tak, bo właśnie młodzi uczniowie szkoły w Orzechowie towarzyszyli właśnie.
Tak, tak, uczniowie szkoły, tak.
Mhm.
No to trochę byłam taka zestresowana, ale myślę, że później się rozkręciłam
Nie, to już widać, jest tutaj mikrofon, radio, studio radiowe i stresu nie ma.
i jakoś, jakoś to mi poszło, <laughs> mam nadzieję.
Pani Ewo, czy w pani przypadku było podobnie? Też zareagowała pani tak?
Ja byłam całkiem też zadowolona z tego pomysłu, bo ja mam bardzo tradycję rodzinną, bardzo mam szeroką. Mój dziadek był powstańcem wielkopolskim, powstańcem warszawskim. Wiele się działo i wojnę przeżyli w Orzechowie, tutaj mieszkamy cały czas. Ja jestem szóstym, czwartym pokoleniem, które mieszka w Orzechowie, także
Czyli też mogła pani, dużo pani opowiedziała.
przeka- moja rodzina przekazywała z pokolenia na pokolenie wiele rzeczy i tak po prostu utkwiło to we mnie. I mówię, gdzieś to trzeba opublikować, gdzieś to trzeba albo napisać, albo coś. Także ucieszyłam się, że mogę to wszystko w, w tym wywiadzie dać.
Została nam pani Grażyna. Pani Grażyno, pani nie jest z Orzechowa.
Nie, jestem od ośmiu lat mieszkanką Czeszewa, ale należę do stowarzyszenia.
I bardzo mocno dopinguję koleżanki i cieszę się bardzo, że takie inicjatywy są podejmowane. Ja mieszkałam na Śląsku i muszę powiedzieć, że jestem zachwycona taką właśnie wsią, jaką widzę inicjat i bardzo dużą, no, dużo,
Chęcią życia i chęcią zrobienia czegoś, tak mi się wydaje.
dokładnie, ale tak jak zawsze uważam, że należy to podkreślić, że są osoby, a może osoba w postaci Jadwigi, która po prostu rzeczywiście jest motorem, który napędza tą działalność. Jest to po prostu cudne.
To ja podrzucam pomysł, skoro pani Grażyna jest ze Śląska, to może by jakoś połączyć Orzechowo ze Śląskiem. Może, może gdzieś się znajdą wspólne korzenie, bo przecież Orzechowianie wyjeżdżali, do Niemiec wyjechało wiele osób.
Nie, nie, nie.
I nie wiem, czy tam jakiegoś związku ze Śląskiem nie było, pani Jadwigo.
No tak, oczywiście, to znaczy zacznę od tego, co, czym się y, y, ostatnio y, zajmowałam bardzo intensywnie, czyli Powstaniem Wielkopolskim. Y, pracujemy nad wydaniem publikacji y, poświęconej powstańcom i wydarzeniom Powstania Wielkopolskiego na terenie parafii Czeszewo. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku y, Orzechowo należało do parafii y, Czeszewo. I co się okazuje, że Wielkopolanie, powstańcy wielkopolscy, ale również ci powstańcy, którzy y, uczestniczyli w, y, w Powstaniu Wielkopolskim, w Kompanii Miłosławskiej i Wrzesińskiej, walczyli później w Powstaniu Śląskim.
Czyli związki już mamy. Pani...
Tak, oczywiście związki już, już mamy, a poza tym y, y, również mieszkańcy Orzechowa wyjeżdżali na Śląsk do pracy w kopalni, ale nie tylko w kopalni.
Kto wie, może wspólni znajomi gdzieś są. Pani Grażyno, a co spowodowało, że przeprowadziła się pani tutaj? Czy pani ze Śląska przyjechała do nas do Czeszewa, czy to jakoś tak szerzej poszło?
Dobrze, opowiem, ale wchodząc Państwu w słowo, muszę powiedzieć, ja nie mam korzeni śląskich. Ja jestem takim mieszańcem. Mamusia jest ze wschodu, tatuś z Kaszub. Tato za pracą przyjechał na Śląsk i ja urodziłam się w Katowicach i mieszkałam rzeczywiście pięćdziesiąt pięć lat na Śląsku. Nie, chociaż jest jeden element. <laughs> Mój mąż był autentycznym Ślązakiem, ale muszę powiedzieć, że ja niewiele, po prostu niewiele jak gdyby z tym Śląskiem w mojej rodzinie było wspólnego.
Nie, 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 proszę mówić, po prostu ktoś nam wchodzi w nagranie.
Więc tutaj tak jest mi to trudno jakby połączyć. Muszę Państwu po- powiedzieć, bo ja na tym Śląsku mieszkałam, żyłam, ale tradycje moje rodzinne są troszeczkę inne. Jednak kultywacja była wschodu z Kaszubami.
A to jest centrum Polski i doskonałe miejsce na to, żeby sobie zamieszkać.
I tak, dokładnie, proszę mi wierzyć, ponieważ pochodzenie mam chłopskie, więc ono we mnie tak drzemało, drzemało i po prostu w którymś momencie postanowiłam gdzieś znaleźć kawałek swojej, jak to się mówi, podłogi, a ściśle mówiąc kawałek ziemi.
I padło na, na Czeszewo.
Padło zupełnie przypadkowo na to Czeszewo.
Piękne okolice, piękne lasy i jak Państwo słyszą, tam się nie można nudzić, nawet jak to niektórzy mówią w podeszłym wieku, wystarczy trafić do stowarzyszenia, wystarczy poznać te panie i też się Państwu zechce coś na pewno zrobić. A o tym, co jeszcze ciekawego w Orzechowie, w Czeszewie i w samym stowarzyszeniu będziemy informować na naszej antenie. A na razie bardzo Państwu dziękuję i zaczynam również od lewej strony. Moimi Państwa gośćmi byli Jadwiga Stefańska, dziękuję.
Również dziękuję bardzo.
Pani Irena Szwed.
Dziękuję.
Pani Ewa Staniszewska.
Dziękuję.
I pani Grażyna Morczyńska.
Dziękuję bardzo.
Gościniec Radia Września dziewięćdziesiąt trzy i siedem. dziewięćdziesiąt trzy i siedem. Radio Września. Najlepsze polokalne.